Gol! Proszę Państwa, co za mecz, co za oferta! Pięć par butów z dwudziestoprocentowym rabatem! Gramy w jednej drużynie. Sklep piłkarza kropka p l.
Ja myślę, że w przypadku sportowców trzeba się zastanowić, czy dzisiaj sportowiec, będąc już na jakimś etapie swojej kariery, czy on myśli tylko i wyłącznie o tym, aby zabezpieczyć się finansowo, czy jest to połączone też z jakąś myślą o osiągnięciu sukcesu sportowego. Dzisiaj sport jest na tyle brutalny i, i finansowanie tego sportu jest na tyle czasami niesprawiedliwe, że mistrz olimpijski w podnoszeniu ciężarów czy srebrny medalista igrzysk w zapasach, on zarabia zdecydowanie mniej, czy dostaje zupełnie dużo mniejsze pieniądze niż zawodnik, który występuje w drugiej czy nawet w trzeciej lidze. Tego oczywiście nie da się zmienić, bo to jest sport, to jest rynek i, i, i tak to wygląda. Gdzieś trochę brakuje mi u polskich piłkarzy momentami tego, że oni przede wszystkim myślą nie o tym, aby się rozwijać sportowo, osiągać sukcesy, podnosić swoje kwalifikacje, grać w coraz lepszym klubie, ale głównie ten czynnik finansowy decyduje o tym, gdzie oni, gdzie oni grają. Czy wyjeżdżają do Azerbejdżanu, czy wyjeżdżają na Cypr, czy grają gdzieś w drugiej lidze greckiej. Nie patrzą na to, czy ich kolejny klub da im gwarancję podnoszenia umiejętności sportowych, ewentualnie potem zrobienia kroku naprzód także finansowego, ale patrzą na to, co jest tu i teraz, chcą podpisać kontrakt i najważniejsze jest to, co oni mają zapisane w kontrakcie, a nawet nie wyjściówki, czy też premie za osiągnięte sukcesy. Kiedyś w piłce było chyba tak, że oczywiście duża część pieniędzy była gwarantowana, ale też bardzo duża część była gwarantowana tylko wtedy, kiedy osiągałeś sukces na boisku. Dzisiaj jest odwrotnie, te, te podstawowe wypłaty są na tyle wysokie, że czasami już ten system premiowania nie ma tak wielkiego znaczenia dla, dla zawodnika. I trzeba się dzisiaj zastanowić, czy jestem sportowcem dlatego, że kocham sport, bawi mnie to, że chcę wyjść na boisko w każdym meczu, czy to jest mecz towarzyski, czy, czy spotkanie o punkty, czy mecz w finale Mistrzostw Świata i czy będę się bardziej starał grając, nie wiem, na boisku przy pięciu tysiącach ludzi, tak samo jak gram przy osiemdziesięciu tysiącach ludzi. Ja zawsze się zastanawiałem, kiedy komentowałem w Wizji Sport mecze Ligi Brazylijskiej. Zdawałem sobie sprawę, że ogląda to mało ludzi, ale czy moje nastawienie do tego meczu było zupełnie inne niż kiedy komentowałem finał Ligi Mistrzów? Nie, wydaje mi się, że podejście profesjonalne do swojego zawodu i pasja, którą masz, i też taki szacunek dla siebie i dla widza wymaga od ciebie tego, że starasz się zrobić wszystko najlepiej bez względu na to, czy ogląda cię pięć osób, czy pięć milionów osób. I tak samo wydaje mi się powinno być w przypadku, w przypadku sportowca.